Finans poleca Nysę.
Jarmark Jakubowy, jedna z najdłuższych tradycji kupieckich naszego miasta, został połączony w tym roku z obchodami Światowego Dnia Młodzieży. Chociaż w nieco zmienionej formule, wydarzenie to obfitowało w atrakcje, konkursy z nagrodami, nocny koncert w Bazylice, pokazy walk rycerskich. Zobaczmy, jak było. O godzinie 14 w niedzielę święty Jakub przybył pod bramy bazyliki i tym samym zainaugurował jarmark Jakubowy. Tradycja jarmarków w Nysie jest bardzo długa, a zainteresowanie, jak też liczba uczestników rośnie z roku na rok.
Zawsze na jarmarku było gwarno, wesoło, pełno gawiedzi, pełno jadła, różnych specjałów, nie tylko. Zdarzały się też różne instrumenty muzyczne, które tutaj funkcjonowały też na jarmarku. No i różni kupcy przyjeżdżają z różnymi rzeczami, nowymi i starodawnymi.
Występy artystyczne, pokazy rzemiosła ludowego przyciągają mieszkańców i turystów. Szczególnym zainteresowaniem cieszą się pokazy Bractwa Rycerskiego.
Staramy się po prostu podtrzymywać jakiś klimat tych starych, pradawnych czasów i wtórujemy tutaj tej atmosferze. Staramy się po prostu tworzyć takie tło, które skupia tych ludzi. Sceneria jest bardzo odpowiednia i nasza rola jest tutaj, żeby ludzie poczuli duch tamtych starych czasów.
Aby móc popisowo wywijać mieczem, będąc ubranym w kutą zbroję, trzeba mieć sporo krzepy, szczególnie przy wysokich temperaturach.
20-30 kilo to, co nosimy na sobie, plus zasłonięta twarz, ciężki oddech, no to jest dola rycerza.
Walką. Dążycie do tego, żeby wygrać. Uwaga! Ich strój troszeczkę odbiega od konwencji typowo uzbrojenia rycerskiego. Jest to zbroja już taka lżejsza. Jak widzicie Państwo, nakrycie głowy jest to pełny hełm. Osłona nóg jest w jakiś sposób tam odchudzona. Jest to stal hartowana.
Ale dla nyskich rycerzy udział w jarmarku jest najważniejszym wydarzeniem w roku.
To jest taka nasza coroczna wizytówka, którą się prezentujemy mieszkańcom Nysy. Chwalimy się naszym dorobkiem, zarówno materialnym, jak i tym, co robimy, co się nauczyliśmy z roku na rok.
Niemałą atrakcję stanowi pyszne jedzenie. Przede wszystkim tradycyjny kołacz opolski.
Wiemy, że zawsze jadło średniowieczne było tym, które sprawiało, że tej gawiedzi było więcej na tym jarmarku. No oczywiście kołacz, oczywiście pieczona świnia, to jest podstawowe jadło, no i piwa różnego gatunku, jak to rycerze zawsze uważali, że są najlepsze, także i gawiedź, która tutaj się znajduje, też z nami kosztuje tych wszystkich specjałów.
Dla wszystkich uczestników szczególną okazją jest możliwość zwiedzenia Bazyliki Nyskiej, jej krypt, skarbca czy wejście na taras dzwonnicy.
Nysa posiada niesamowite zabytki. Tutaj to jest magnes, bazylika, która jest no, ciekawym elementem architektonicznym w naszym mieście i która przyciąga. To jest coś, co motywuje tutaj naszą grupę do tych aktywnych tutaj, mocnych naszych zabaw.
Nie zabrakło także atrakcji dla najmłodszych. Wyobraźnię rozpalały kute hełmy, tarcze i przede wszystkim rycerska broń.
Miecze.
A który miecz? Pokaż palcem.
A ten i ten. I ten, i ten. I wszystko, co tu jest.
Impreza zakończyła się nocnym koncertem organowym w Bazylice. Jak co roku sprzedawano też cegiełki na Fundację Ratowania Zabytków Katedry Nyskiej.
Moc korzyści Forda. Ford Fiesta w ofercie Ford Multi Opcje od 331 zł miesięcznie.
Autoryzowany dealer Forda w Nysie przy ulicy Ujejskiego 17. Telefon 77 409 12 50 www.bustan.pl.